Witam wszystkich bardzo serdecznie. Jesteśmy dzisiaj w Toruniu na skejcie i będzie krótki vlog z tego. Dobra, porobimy jakieś drobne ten, żeby się rozgrzać. Na start zrobimy sobie trójeczkę. Dobra, zrobię sobie drugą trójkę, bo pierwsza trochę za wolna. Nie będę się ograniczał, więc od razu zrobię double bara zamiast jednego bara. Polecę sobie teraz na plecy, jako podejście do flipa. Dobra, robię beko. Mam nadzieję, że nie przywalę głową o krawędź. Tylko musi mi się Rodriguez odsłonić, znaczy od ten. Dobra. Ej kolego, mogę jechać? No, chyba mogę. Wow! A więc bardzo się cieszę. Backflip siadł z dosłownie pierwszej próby. Idealnie. Może lekko krzywo, ale było naprawdę dobrze, więc myślę, że niedługo siądzie na twardo.
Ty masz mniej więcej minut.
Dawaj, rób.
Wydaje, żeby korpo jak się
Jedną. I spompowałem. Dawaj. Raz, dwa. No! Klasa. Dobra, żeby nie było, że przypadek, że zrobiłem z pierwszej, zrobię drugi raz. Myślę, że nie będzie z tym większego problemu. Cyk! Myślę, że przyda się łyk mocy. Chwilę odsapnięcia. Ale naprawdę sesyjka zaczyna się dobrze. Nowy monsterek. Bardzo dobry, polecam. Chciałbym teraz zrobić trójkę na rezi. Dlatego sobie zrobię jedną taką ładną podejście, takie jedno ładne podejście w gąbeczki. Takiej po prostu ładnej, takiej ładnej trójki. Przepraszam. Przepraszam. No i super. Dobra, ładna trójka.
No, było spoko. Dobra, można powiedzieć, że odjechane.
Kask zgubiłeś.
Chciałbym teraz zrobić opotróję, ale się trochę cykam, bo nie wiem, jak duży zrobię łuk, jak bardzo mnie zwali na prawo. Te gąbki wcale nie są aż takie szerokie, więc nie chciałbym wypaść poza barierę. Dobra, ucieszę się, jak zrobię chociaż 1.8. Opo 1.8 siadło. Spoko. Myślę, że jest na to szansa dzisiaj. O kur... Jezus Maria! Pierwsza próba opotrój siadła nie najgorzej. Lepiej niż się spodziewałem. Yo! Robię opotrójkę, mam nadzieję, że teraz siądzie. S? Trochę więcej, potrzebuję rotacji, ale spróbuję zrobić old schoola. Mam tak średnio, na tylne lecę strasznie. Zrobię sobie jedno salto. Noga mi zaczęła trochę uciekać, ale było ok, dokręcony w miarę. Dobra, spróbuję sobie sui bara. Co robi? No, bar spin. O, trochę brakło. Dobra, sui bar. Teraz było ok, nie? Spróbuję traka. Skupię się na tym, żeby zakręcić bara. Nieważne, czy trójka będzie git. Zobaczymy. O, w tym momencie mogłem kręcić. Tylko miałem proste ręce trochę. Spróbuję jeszcze raz. A zakręciłem przynajmniej. Yo! Zrobiłem prawie!
Michał robi bara. Całkiem nieźle, tylko lekko podparte. Ja robię flipa i spadamy. Jesteśmy już zmęczeni dosyć. No, ostatni flipek. No! Ostatni flipek dzisiaj. Całkiem nieźle.
No więc my już wracamy, jesteśmy w pociągu, tu jest Michaś. No, było zajebiście, dziękuję za oglądanie i siema.